Teraz Gorzyce koło Tarnobrzega, gdzie powstaje stadion lekkoatletyczny, jakiego nie ma żadna gmina wiejska w regionie, a i niewiele miast może się podobnymi obiektami pochwalić. Pomysł lokalnych władz wsparły pieniędzmi Ministerstwo Sportu oraz samorząd województwa. Inwestycja warta milion dwieście tysięcy złotych ma być oddana do użytku już we wrześniu.
To tutaj mają się spełniać marzenia o wielkiej karierze sportowej. Tak jak było z Joanną Jóźwik. Ona realizację swoich planów zaczynała w sąsiednim Kępiu Zaleszańskim. Teraz to gwiazda stadionów lekkoatletycznych, piąta zawodniczka dramatycznego finałowego biegu na osiemset metrów na Olimpiadzie w Rio, finalistka Mistrzostw Świata w Pekinie, Mistrzostw Europy w Amsterdamie i wielu innych prestiżowych zawodów lekkoatletycznych. Przykład Joasi działa na wyobraźnię młodych.
To jest przykład dla was?
Tak, do naśladowania. No. Trzeba trenować i, i później mamy to, co chcemy.
Dyrektor zespołu szkół w Gorzycach twierdzi, że lekkoatletyka, a zwłaszcza bieganie, stało się po prostu modne. Dlatego dość szybko udało się przekonać samorządowców, że stadion lekkoatletyczny w gminie jest potrzebny.
Zarówno młodzież, jak i dorośli biegają. Bieganie stało się taką popularną, że tak powiem, dyscypliną e, sportu, rozrywki, rekreacji. E, Poza tym jest tu skupisko młodzieży, zarówno tej szkolnej, jak i pozaszkolnej, chodzącej do szkół średnich, gdzie ten sposób spędzania wolnego czasu na stadionie lekkoatletycznym będzie dla nich atrakcją.
W Gorzycach działa już od kilku lat klub lekkoatletyczny Sprint. Jego członkowie, jak sami mówią, biegają gdzie się da.
Po okolicznych chodnikach, drogach, lasach, gdzie jest możliwość tylko, wałach.
I są już pierwsze sukcesy. Emilka Dąbek jest wicemistrzynią Polski młodzików w biegach krótkich.
Zaczynałam biegać tutaj na trawie, a, a właśnie teraz na bieżni można właśnie zrobić lepsze treningi i, i właśnie lepsze możliwości są na bieżni.
Dlatego wszyscy z niecierpliwością czekają na pierwszy w okolicy lekkoatletyczny stadion z prawdziwego zdarzenia.
Dzięki takiemu obiektowi będziemy mogli pracować z jeszcze młodszymi dziećmi, a im wcześniej zaszczepimy tą chęć do biegania, tą chęć do lekkiej atletyki, bo, bo to nie będzie tylko bieżnia, tylko zarówno skocznia w dal do trójskoku, skocznia, a także rzutnia do pchnięcia kulą. No i dzięki temu może będzie jeszcze więcej tych dzieci.
Stadion kosztuje ponad milion dwieście tysięcy złotych. Pieniądze wyłożyli do spółki minister sportu i marszałek województwa podkarpackiego. Już we wrześniu w Gorzycach na prawdziwie sztucznej bieżni rozegrać będzie można pierwsze zawody.